Jeśli właśnie wracasz do pracy po urlopie, wakacjach, kilku dniach wolnego i czujesz ten znajomy ścisk w brzuchu, ten odcinek jest dla Ciebie. Dziś porozmawiamy o tym, jak pracować mniejszym kosztem. I nie chodzi o optymalizację podatkową. Chodzi o emocjonalne i fizyczne koszty pracy. O to, jak zredukować stres i napięcie w miejscu pracy. Mam dla Ciebie kilka konkretnych sposobów, sprawdzonych i możliwych do wdrożenia, nawet jeśli nie planujesz radykalnych zmian ani przejścia na część etatu. Zostań ze mną. Cześć, witaj w klubie Slovly. Nazywam się Dominika Meinardi i pomagam przejść z życiowego za dużo do w sam raz. Chcesz więcej od życia? Jestem tu po to, żeby Ci przypomnieć, że warto zwolnić z miłości do siebie. Praca jest w naszym życiu ważna. Daje poczucie wpływu, satysfakcję, pozwala poznać wspaniałych ludzi, rozwijać się, uczyć rozwiązywać problemy, współpracować. Ale jeśli w pracy codziennie czujesz napięcie, zmęczenie, przebodźcowanie, to znaczy, że kosztuje cię za dużo i można, a nawet trzeba to zmienić. Dziś opowiem Ci o trzech obszarach, w których możesz zredukować emocjonalne i zdrowotne koszty pracy. Obszar pierwszy: rodzaj pracy i wykonywanych zadań. Nie chodzi o to, żeby z dnia na dzień zmieniać całe życie zawodowe. Ale jeśli masz takie przeczucie, że to, co robisz, jest nie do końca twoje, to polecam Ci na początek trzy rzeczy. Po pierwsze, autodiagnoza, taki zawodowy rachunek sumienia. Weź kartkę, podziel ją na pół i z jednej strony napisz, czego nie chcę w pracy, a z drugiej, czego chcę i czego chcę więcej. To mogą być kwestie związane z typem zadań, z intensywnością kontaktów z ludźmi, z kulturą organizacyjną, presją, ilością bodźców, rodzajem relacji, które masz w pracy. I zastanów się, czy twoja obecna praca to spełnia. Może nie odpowiada ci liczba spotkań albo tempo lub sposób realizacji zadań, a może kultura organizacyjna. Po drugie, zrób profesjonalne testy. Są testy płatne, takie jak Gallup czy DISC, ale także bezpłatne, jak VIA czy 8 Personalities. Warto je zrobić i umówić sesję z coachem, który pomoże je zinterpretować. Wiem, że to może być duża inwestycja, ale u mnie była zdecydowanie jedną z najlepszych. Wyniki tych testów pozwolą Ci z dużą ulgą obiektywnie potwierdzić to, co pewnie i tak czujesz intuicyjnie przez skórę i zmotywować Cię do dobrych zmian.
Na ich podstawie będziesz w stanie ocenić, na ile Twoja praca wpisuje się w Twoje naturalne predyspozycje, talenty, uwarunkowania psychobiologiczne, wartości, etap życia i co ewentualnie warto zmienić lub lepiej dostosować do Twoich potrzeb. I te zmiany nie muszą być radykalne. Po trzecie, pomyśl, czy Twoje obecne miejsce pracy da się ułożyć pod Ciebie. Gdy masz już w ręku swoją listę marzeń, ten rachunek sumienia i testy, masz też konkretne argumenty, czego potrzebujesz, żeby być bardziej efektywnym, ale mniejszym kosztem. A potem porozmawiaj z szefem. Przedstaw mu swoje potrzeby i wynegocjuj sposoby na ich zaspokojenie. Jest już sporo trendów, które pokazują, że da się to zrobić. Na przykład job crafting, czyli takie szycie stanowiska na miarę pod predyspozycje i talenty danego pracownika, czy downshifting, czyli świadome zwolnienie tempa i przeorganizowanie życia wokół zdrowia, relacji i spokoju, zamiast pogoni za karierą. Obszar drugi – czas pracy. Nie tylko to, co robisz, ale też kiedy to robisz, ma znaczenie. Czasem przyczyna napięcia w pracy jest czysto biologiczna i dość prozaiczna. Być może godziny twojej pracy nie są dostosowane do twojego naturalnego rytmu dobowego, czyli tak zwanego chronotypu. Bo niektórzy z nas lepiej działają o świcie, a inni dopiero po południu. A świat pracy często każe nam wszystkim działać tak samo, w rytmie 9:17. Jeśli czujesz, że to nie jest twój rytm, namawiam cię znowu do trzech rzeczy. Po pierwsze, spróbuj maksymalnie dostosować godziny pracy do swojego naturalnego rytmu i efektywności. Jest już nawet taki trend chronopraca. To model pracy dostosowywany do chronotypu, czyli tego indywidualnego rytmu biologicznego, w jakim funkcjonujesz. W praktyce oznacza to między innymi elastyczne godziny, na przykład 7:15 dla skowronków, a 10:18 dla tak zwanych sów. Dopasowanie zadań do pory dnia, na przykład kreatywne zadania rano, a techniczne po południu. Uwzględnianie cyklu hormonalnego w przypadku kobiet. Robienie przerw wtedy, kiedy faktycznie ich potrzebujesz, czyli tak zwane zjazdy energetyczne. W dobie takich elastycznych form zatrudnienia wiele firm nie ma z tym problemu i być może największym problemem jest to, że ty nie potrafisz się przełamać, żeby o to poprosić. Po drugie, planuj dzień od tyłu. Mamy 24 godziny na dobę, w których musimy zmieścić to, co jest dla nas ważne. I z reguły w pierwszej kolejności wypełniamy kalendarz tym, co jest łatwe, powtarzalne, narzucone z zewnątrz, w tym zadania związane z pracą.
I zwykle potem brakuje już nam miejsca na to, co istotne dla nas. Zabezpiecz w kalendarzu czas na takie nawyki, które budują Twój dobrostan. Poranny trening, spacer w południe, porządny lunch, czas z dziećmi i trzymaj się tego. Nie umawiaj wtedy spotkań, nawet ustaw autoresponder. Bądź wobec siebie lojalny, lojalna. Po trzecie, negocjuj czas na równi z pieniędzmi. Pamiętaj, czas to też zasób. Tak samo cenny jak pieniądze. Nie bój się negocjować czasu, tak samo jak negocjujesz pensję czy premię. Czasem więcej daje możliwość wyjścia wcześniej z pracy niż dodatkowa pula pieniędzy. Badania jednoznacznie pokazały, że brak czasu na to, co dla nas ważne, czyni nas równie nieszczęśliwymi, co brak wystarczającej ilości pieniędzy. Obszar trzeci, miejsce pracy. Nie każdy może mieć biurko z widokiem na ocean, ale warto się zastanowić, gdzie tobie pracuje się najlepiej. Ja jakiś czas temu odkryłam, że takie kole w samochodzie po drodze do pracy lub z pracy spinają mnie dużo mniej niż te zza biurka. A najlepiej myśli mi się przy kuchennym stole w domu. I to mnie zainspirowało, żeby urządzić sobie biuro w moim miejscu mocy, właśnie w domu, przy kuchennym stole. I nazwałam to swoim miejscem feng shui. Mam w domu lepiej dostosowane do pracy miejsca, z biurkiem, bliżej Wi-Fi, ale to właśnie w kuchni mam najlepsze pomysły. Może dzięki widokowi za oknem, albo takiej niezobowiązującości kuchennego stołu, bliskości dzieci, które się kręcą wokół, jak wrócą ze szkoły. Nie chodzi o to, żeby teraz wszyscy pracowali z kuchni. Wiem, że nie każdy rodzaj pracy pozwala na taki luksus, ale warto szukać miejsca, które ci służy. Daje poczucie lekkości, spokoju. Nie musi być idealne. Ma być twoje. Mam nadzieję, że po tym odcinku nabierzecie więcej odwagi, aby bardziej dostosować pracę do siebie niż siebie do pracy. Zacznij od tego. Zrób zawodowy rachunek sumienia, czego chcesz więcej i czego chcesz mniej. Zmaksymalizuj to, czego chcesz więcej, zredukuj to, czego chcesz mniej. Uporządkuj swoje talenty i wartości. Dopasuj zadania, projekty, stanowisko do tego, co widzisz w testach. Zaobserwuj, kiedy i gdzie czujesz lekkość w czasie pracy. Porozmawiaj z pracodawcą. Czasem da się wynegocjować więcej niż myślisz. I pilnuj swoich dobrostanowych must have. Trzymaj na nie miejsce w kalendarzu i lojalnie ich broń.
Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i zapisz się do newslettera klubu Slovly. Tam regularnie dzielę się tipami, które pomogą Ci zejść za dużo i przejść do w sam raz. W tym tygodniu dostaniesz ode mnie checklistę, jak zacząć pracować zgodnie z własnym rytmem biologicznym. Link zostawiam w opisie odcinka i przypiętym komentarzu poniżej. Dziękuję Ci za dziś. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.